Zadanie trzecie. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Popatrzmy teraz na zdanie pierwsze. Iloczyn liczby dwa i logarytmu przy podstawie trzy z liczby pięć jest równy. I teraz przepiszmy sobie ten iloczyn dwa razy logarytm przy podstawie trzy z liczby pięć. Ten iloczyn również możemy zapisać jako dwa logarytmy przy podstawie trzy z liczby pięć. I teraz popatrzmy na ten wzór. Jeżeli my jakiś logarytm przy jakiejś podstawie z jakiejś liczby mnożymy przez inną liczbę, no to liczbę logarytmowaną wtedy podnosimy do tej potęgi, do potęgi, do, do, do takiej potęgi, która jest równa tej liczbie, która tutaj stała przed logarytmem. Czyli tu będziemy mieli logarytm przy podstawie trzy z liczby pięć do potęgi drugiej. Na pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć. Stąd tutaj uzyskujemy logarytm przy podstawie trzy z liczby, no, można byłoby jeszcze raz zapisać pięć do potęgi drugiej, ale to jest bez sensu. Zapiszmy od razu z liczby dwadzieścia pięć, czyli widzimy, że to pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. Przeanalizujmy teraz zdanie drugie. Tutaj mamy suma liczby dwa i logarytmu przy podstawie trzy z liczby pięć jest równa logarytm przy podstawie trzy z liczby dziesięć. Ale troszeczkę sobie dokonamy przekształcenia. Przekształcimy sobie dwójkę. I teraz popatrzmy na ten wzór. Jeżeli podstawa logarytmu i liczba logarytmowana są takie same i jeżeli liczbę logarytmowaną ja podnoszę do pewnej potęgi, to cały ten logarytm jest równy wykładnikowi tej potęgi. Czyli tutaj mogę zapisać, że dwójka to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie trzy z liczby trzy do potęgi drugiej. Dlaczego ja akurat napisałam tutaj trzy, z, z, przy podstawie trzy z liczby trzy? Dlatego, że ja tutaj chciałam uzyskać dodawanie logarytmów o tych samych podstawach, żeby móc ten wzór wykorzystać. W związku z powyższym widzimy, że dwa dodać logarytm przy podstawie trzy z liczby pięć to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie trzy. Tutaj może sobie od razu zapiszmy, że jeżeli mamy trzy do potęgi trzeciej, trzy do potęgi, no właśnie, nie, nie trzy do potęgi trzeciej, tylko oczywiście trzy do potęgi drugiej. Jeżeli mamy trzy do potęgi drugiej, to to jest dziewięć. W związku z powyższym tutaj uzyskujemy logarytm przy podstawie trzy z liczby dziewięć. Czyli jeżeli teraz pod tę dwójkę podstawimy ten logarytm, to mamy logarytm przy podstawie trzy z liczby dziewięć dodać logarytm przy podstawie trzy z liczby pięć. No i to, co powiedziałam chwilę wcześniej, dzięki takiemu przekształceniu ja tutaj uzyskałam dodawanie logarytmów o tych samych podstawach, czyli mogę wykorzystać ten wzór, dzięki czemu uzyskujemy tutaj logarytm przy podstawie trzy z liczby dziewięć razy pięć. A to oznacza, że uzyskujemy tutaj logarytm przy podstawie trzy z liczby czterdzieści pięć. A tutaj może, może inaczej zrobimy, ja to zapiszę czytelniej, czterdzieści pięć. I teraz popatrzmy, my tutaj mamy logarytm przy podstawie trzy z liczby dziesięć. To są dwie różne liczby, czyli ten logarytm i ten logarytm to są dwie różne liczby, czyli to drugie zdanie jest zdaniem fałszywym.